Dzień dobry, Cristina Catese, Akademia Kulinarna Whirlpool i dzisiaj mam ogromne przyjemności na nasz post, dokładnie kto chce gotować pizza z Cristina. Po prostu, kto robił najlepsze komentarze wybraliśmy? Chris, Krzysztof dokładnie, Chris i Chris.
Witam serdecznie.
Haha. I teraz e, lubisz gotować?
Uwielbiam gotować, a kuchnia włoska jest również bliska memu sercu, tak więc ogromnie się cieszę, że jestem tutaj i że będę miał okazję poznać prawdziwy sekret włoskiej pizzy.
Super, zaczynamy! I Chris, to jest dokładnie pizza domowa. Teraz ty będziesz robić sam i potem ja myślę, że będziesz jeszcze raz replikować w domu.
Na pewno.
I co mamy na dobre pizza? Oczywiście.
Mąkę, oliwę,
Dobrze, zapraszam. <laughs> I tu, bravissimo, cała. Dziękuję bardzo. I potem co mamy?
woda,
Woda, ale na wodę co dajemy?
suche drożdże.
Drożdże, tak. I teraz masz tam e, łyżka i proszę mieszać. Bravissimo. Piękne.
Robimy zaczyn.
Ja dodaję dla ciebie po prostu, jestem twoja asystentka.
Bardzo mi miło.
<laughs> Tutaj. Tice, tice, oliwa z oliwek, extra vergine. Cały czas. E, produkty na takie e, e, proste przepisy muszą być super jakościowe, pamiętamy.
Musi być super pizza.
Dokładnie. I teraz, co zostaje na nasze e, składniki?
Sól.
Tylko sól, ale pamiętamy, że sól dajemy, kiedy masa jest prawie zrobiona. Ok? I teraz twoje, o, i te, ty poczekaj, ja będę asystować.
Ok.
Daj, daj tutaj, nie ma problemu. I teraz zaczynamy mieszać taki z widelcem. I ja powoli, powoli. Bravissimo. Vai Krzysztof. Eccoci qua. Bravissimo. I już. Mieszamy dokładnie do momentu prawie wszystko jest absorbowane i teraz dajemy nasze sól. O, piękne. I zobacz, ręce muszą być super czyste oczywiście. Zobacz, taki. I to są super suszone. To samo robimy tutaj, widzisz? Nie dodajemy mąka, suszymy. I potem, proszę, zobacz. Szybko muszę mówić, muszę robić tu. O, zobacz. Bravissimo. Piękne. O, perfetto. Zamknijmy.
Jak kuleczka mozzarelli.
I jak robimy? Dajemy tutaj troszkę oliwa z oliwek extra vergine, ale odrobina. I tutaj. I foliujemy. Musi leżeć dwadzieścia cztery godziny w lodówka na szuflada dla warzywa. I po dwadzieścia cztery godziny to jest nasz efekt. Ta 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 ta.
Super.
Widzisz? I ty musisz zrobić dokładnie to samo w domu. I teraz zobaczyć. Zobacz, widzisz?
Mhm.
Jak jest pięknie, ładnie.
Ładnie odchodzi.
Dajemy nasze oliwa z oliwek extra vergine cały czas. Musi być e, bardzo, bardzo, o, brawa, smarujesz proszę.
Nie? Rozprowadzić.
Ja robię tylko troszeczkę i ty robisz resztę. Semolina, ok?
Mhm.
Bravissimo, perfetto. I teraz ty musisz zrobić, ja jestem twoja asystentka. Krzysztof, super delikatny. Bierz ciasto i dodaj tutaj, w środku blaka. Jest, uuu, piękne. O, perfetto. Così. I tu. Super.
Rozciągamy.
Allora, co jest, e, zobacz, jest delikatny, ale jest super elastyczny. Widzisz, jak ja manipuluję ten ciasto? Ale pamiętaj, cały czas zaczynamy od środka i wyciągamy po prostu tu.
Próbuję.
O, super. Dokładnie tak. Widzisz? Gotowa do naszej sos. Ale dzisiaj robimy dokładnie e, moja ulubiona margherita, to znaczy e, pomodoro i musi być super jakościowy, mozzarella, troszkę oregano.
No, chyba czas, czas na sos.
Gotowi do? Brawo, dai, avanti. Dobre passata di pomodoro, bravissimo. O, piękne.
No.
Fantastycznie. Troszkę więcej daj.
Jeszcze.
O, piękne. Super. I teraz e, dajemy oregano, super suszone, wiesz, e, od Sycylia.
Oregano.
Brawo, sól.
Sól.
Jak lubimy, to jest na nasze, o, nasze po prostu, o, oliwa.
I oliwa.
Oliwa, dobra oliwa. Oliwa z oliwek extra vergine, bo bravissimo, vai, vai, vai.
Ile oliwy?
Nie oszczędzamy, eh? Pamiętamy, że mamy bravissimo, brawo, to jest włoska pizza, ale piękne.
Ale musi być zgodnie z przepisem.
Super, basta. I teraz, proszę bardzo, od razu mieszamy. Bierz proszę ten duży, o, bravissimo, tu mieszamy.
Mieszamy.
Teraz ja pokazuję tycie, tycie i ty robisz więcej.
Mhm.
Dobrze, normalny tu, tak, i potem zobaczyć dokładnie po swojemu.
Na środek.
Proszę bardzo.
Brawo. Perfetto, super Krzysztof. I teraz, co robimy? dwanaście czternaście minut w piekarniku, dura, góra dół, dwieście czterdzieści stopni. Krzysztof, gotowy?
Jak zawsze.
I teraz proszę, dedykujemy się do nasza mozzarella. O, otworzysz proszę, dobrze, super. Piękny. Ok. Powoli, powoli. O, bene. Brawo, Krzysztof. I teraz dodajesz tutaj, bo musisz suszyć. Zostaj, brawo, tam. I teraz delikatne.
No, słyszymy.
Tata! Poproszę, sprawdzamy jak z przodu.
No, lekko przyrumieniona.
A, widzisz? I dokładnie jest nasz cel. I teraz zapraszam. Mozzarella. Piękne. O. Teraz, Krzysztof, dajemy jeszcze raz do piekarnika. dwa trzy minuty do momentu rozpuszcza się cała mozzarella.
Super.
Zobacz, piękności.
No, wygląda nieźle.
Piękne.
Rewelacja.
Zadowolone?
Bardzo.
I zobacz tutaj.
Gotowe.
Uuu, gotowe! Teraz asystent zabiera blachę i ty dekorujesz twoja pizza.
Nasza pizza.
<laughs> Nasza pizza. Dajemy troszeczkę. O, brawo, brawo, brawo. Brawo, Krzysztof. A te l'onore. Twoje przyjemności. Jaki chcesz?
A ile osób będzie zaproszonych? <laughs>
<laughs> Okej. Super. I teraz druga strona tu.
O.
Okej, pomagam ci.
Pizza al taglio.
Pronta.
Pronta.
Per noi.
Per tutti.
Per tutti. Brawo, Krzysztof. Eccola qua. La prima è per te, pierwsza twoja.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo jeszcze raz, bo zabierałeś tej e, nasz e, e, piękny e, pomysł, bo naprawdę uwielbiam gotować z wami. E, myślę, że może replikować twoja pizza w domu.
No, na pewno będę się starał dorównać mistrzyni, ale na pewno nie poddam się bez walki, tak więc wszystkich zapraszam do spróbowania nowego przepisu.
Do następnego. Ciao, ciao, ciao.
Ciao.